Cześć, siemanko wszystkich, z tej strony Febus, witam was w drugim odcinku serii Graj Otwieraj. Dzisiaj kolejne dwa mecze, mam nadzieję, że kolejne wygrane i kolejne dwie złote paczki. Teraz zapraszam was do składu. Tak oto prezentuje się nasz skład po pierwszym odcinku. Jak widzicie, już mamy jednego złotego obrońcę, także Jurado wszedł na rezerwę, za niego wszedł Adrian. Jonathan Viera niestety jak na razie na rezerwę, ponieważ sądzę, że Batshuayi będzie lepszy. Tak więc zapraszam was już do pierwszego meczu w tym odcinku. Mamy już pierwszego przeciwnika. Zobaczmy, jak prezentuje się jego skład. No naprawdę robi wrażenie. Ma także więcej wygranych niż przegranych. Sądzę, że to będzie naprawdę trudny mecz, ale mam nadzieję, że uda mi się z tej sytuacji wyjść zwycięsko. Tak więc zapraszam, zapraszam was już do meczu. Niestety nie udaje się połączyć z przeciwnikiem. No, łączy już dwie minuty, nic nie daje, cała jej serwery chyba znowu padły albo nie wiadomo, co się stało. No więc teraz będzie losowanie kolejnego przeciwnika. Mamy już kolejnego przeciwnika, zobaczmy, czy z nim uda nam się połączyć i dojść do meczu. Jak widzicie, ma prawie cały skład srebrny. Ma już no naprawdę dużo meczów, niestety no na, na nasze szczęście ma więcej przegranych, ma tylko jednego brązowego zawodnika. No mam nadzieję, że uda mi się zdobyć z nim trzy punkty i otworzyć po tym meczu złotą paczkę. Tak więc zapraszam, zapraszam was do meczu. Teraz leci nasza kontra. Welbeck do Adriana. Adrian czyżył bramka w debiucie. Adrian! A i poprzeczka! Niewiele brakowało jeszcze tutaj kara dla Masalesa. No trochę przesadziłem z siłą tego strzału. Poprzeczka. A mogliśmy wygrywać jeden do zera. A teraz szansa dla nas. Welbeck. Welbeck do Adriana. Czy teraz poprawi swój celownik? Adrian gol! trzydziesta szósta minuta. Asysta Welbecka. No naprawdę zgrany ten napad jak na razie. O, jeszcze kapitan strzela bramkę. No i mam nadzieję, że uda mi się strzelić jeszcze jedną bramkę. A może nawet więcej. Zobaczmy, wejście w pole karne. Strzał przy słupku. I prowadziłem zero. Teraz akcja. Adrian pięknie przepchnął się. No, popchnął rywala w obronie. Nie ma faulu. Adrian dośrodkowanie z Batshuayi nad bramką. Koniec pierwszej połowy, wygrywamy jeden do zero po paru szansach.
No i tak przedstawiają się nasze statystyki. Prowadzimy zdecydowanie ten mecz. No i mam nadzieję, że będzie tak to wyglądało w drugiej połowie. Teraz pięknie Welbeck. Początek drugiej połowy i czyżby bramka Welbeck! Broni bramkarz Benson Holender. Walendo teraz Chilla. Wycofanie trochę piłki przed pole karne do... Teraz Welbeck jest dwa do zera. osiemdziesiąta pierwsza minuta. No i już możemy się przygotowywać do otworzenia paczki. Piękna akcja zespołowa. No i idealnie przy słupku podanie Batshuayiego i pełne zwycięstwo jak na razie. Teraz Danny Welbeck. Jest tam Adrian. Adrian! Adrian! Dwie bramki w debiucie. To tylko Adrian potrafi. Nasz kapitan. trzy do zera. osiemdziesiąta piąta minuta. No i zwycięstwo jest już, mamy, jest już zapewnione. Piękne uderzenie. I trzy do zera. Koniec spotkania. Wygrywamy pewnie trzy do zera po dwóch bramkach Adriana, po jednej Welbecka. No i zapraszam Was już do otworzenia paczki. Tak więc otwieram już trzecią w tej serii paczkę. Zobaczmy, czy no, trafimy teraz pierwszego rzadkiego zawodnika w tej serii. Teraz w tej paczce mamy... O, to jest naprawdę dobra karta. Lord Bendtner. Ale z Farfana się jeszcze bardziej cieszę. Naprawdę dobre karty do wzmocnienia naszego składu. No, będzie już naprawdę dobrze. Zobaczmy, co mamy dalej. Już nie rzadkich kart. Mamy duplikata Knoche i stroje Parmy, przepraszam, Sampdorii, które aktywujemy razem. Będą, będziemy grać teraz razem ze strojami Realu Madryt. No, za chwilę witamy się z nimi w składzie. I tak oto prezentuje się nasz skład. Oczywiście Farfan w pierwszej dwunastce. Lord musi odpocząć na ławce, chociaż jest bardzo wyczęty. On musi siedzieć na ławce, ponieważ mamy tutaj danego Welbecka, który jak na razie dobrze się spisuje. Tak więc teraz zapraszam Was już do drugiego meczu w tym odcinku. Mamy już kolejnego przeciwnika, jak widzimy. Ma on już tak samo, takiego samego napastnika jak my, danego Welbecka, jednak kolejny złoty to Kolo Touré, reszta to srebrne lub brązowe. Jego bilans jest jak na razie dwa zwycięstwa, jeden remis. No, jeżeli naprawdę tak dobrze gra, to będzie trudno, ale liczę na zwycięstwo i kolejne trzy punkty. Pierwsza okazja w tym meczu. Dan Welbeck. Danny Welbeck. No, na szczęście nie strzela. Mam nadzieję, że mój Dan Welbeck z mojego zespołu pokaże się z lepszej strony i to on strzeli pierwszą bramkę.
Teraz pięknie Adrian. Dośrodkowanie jest tam Farfan i bramka w debiucie, trzydziesta piąta minuta. I prowadzimy jeden do zera. Trudny spo-, trudne to spotkanie, trudny przeciwnik, ale mam nadzieję, że uda mi się wygrać ten mecz. Zobaczmy, piękne środkowanie, piękny wolej i prowadzimy jeden do zera. Akcja naszego przeciwnika, Beckham. Beckham, dobra, ale pięknie broni Wandzel. Ten, ale akcja naszego przeciwnika nadal trwa. Welbeck do Freemana, Freeman, pięknie Wandzel, ale jeszcze piłka wybita na rzut rożny. Pięknie w bramce zachowuje się młody polski bramkarz. Ratuje nasz zespół po, po dwukrotnie od utraty bramki. To jeszcze tutaj, to chyba ostatnia akcja. No i piłka w rękach naszego bramkarza. To będzie już chyba koniec połowy. Tak, trudne spotkanie, trudny mecz. Jak na razie prowadzimy jeden zero po bramce w debiucie Farfana. Zobaczmy, zobaczmy jeszcze statystyki. Tak prezentują się statystyki. No, niestety trzeba to przyznać, ale nasz przeciwnik ma trochę przewagi. Miał więcej strzałów. My mieliśmy tylko dwa, dwa celne. On miał pięć celnych, ma więcej posiadania piłki. Mam nadzieję, że nie stracimy bramki, uda nam się wygrać i otworzymy kolejną złotą paczkę. Leci nasza akcja. Jumper, jumper, prostopadła piłka. Jest tam Adrian, ale trochę za późno wszedł, wyszedł do tej piłki. Teraz akcja naszego przeciwnika. No i będzie niebezpiecznie dośrodkowanie. Aleksander Wandzel, co za interwencja! No niesamowite to było. Zobaczmy, Welbeck przepuściła, Wandzel obronił już naprawdę stuprocentową sytuację. Ma podanie do Farfana, wysoka piłka, Farfan, Farfan, tam jest Welbeck, Welbeck, gol! dwa do zera. Piękna akcja, naprawdę niesamowite. No trzeba przyznać, że moglibyśmy to spotkanie przegrywać, ale to my wykorzystujemy szansę i wygrywamy dwa zero. Pięknie tu, no mógł od razu strzelać, ale to co zrobił było też naprawdę dobre. dwa do zera. No i zostało trzydzieści minut spotkania. Benson. Benson. Jest tam Welbeck. Jeszcze jest Farfan, ale nie trafia w piłkę. Będzie karny. Nie wiem, czy to powinien być karny. Zobaczmy jeszcze powtórkę. Tylko czy będzie w ogóle powtórka? Nie będzie, ale teraz mamy rzut karny. I zobaczmy, czy Dan Welbeck wykorzysta tą szansę.
Danny Welbeck trzy do zera. Pewne zwycięstwo. No, po-, można powiedzieć, że szczęśliwe zwycięstwo dzięki naszemu bramkarzowi. Już możemy spokojnie nie martwić się o wynik, grać do końca. Ale nasz przeciwnik się nie poddaje. Danny Welbeck. Podanie do jego zawodników. No, spalony. Welbeck, czyżby hat-trick? Welbeck! Welbeck broni bramkarz. dziewięćdziesiąta minuta, to już chyba będzie koniec spotkania. Tak, koniec spotkania, wygrywamy trzy do zera. Mamy mistrzostwo dziesiątej ligi, awansujemy do dziesiątej. No i można powiedzieć, że to dzięki naszemu niesamowitemu bramkarzowi. To, to co on dzisiaj zrobił w tym meczu, było naprawdę niesamowite. No, jak widać, w drugiej połowie już nadrobiliśmy te statystyki, trochę bardziej przeważaliśmy. I to się szanuje. Teraz zapraszam Was już do otwarcia kolejnej paczki. I otwieramy kolejną paczkę za siedem i pół tysiąca monet. Zobaczmy, co w niej trafiamy. A w tej paczce trafiamy, uwaga. O luju! Benteke! To już pady będą leciały naprawdę. Zobaczmy, co jeszcze trafiamy. Trafiamy o kondycję, a to się naprawdę przyda. On na pewno już wita. On już na pewno wita się w naszym zespole. Zobaczmy, Demichelis także na obronę pójdzie. Klasen prawdopodobnie też wejdzie do składu. Tak więc jeszcze otworzę te sześć paczek na zakończenie tego odcinka. Już za chwilę. No wreszcie paczek dzisiaj nie trafiło. No więc, bo były to brązowe paczki, srebrne i tak dalej. Otworzę tylko <clears throat> na, dla was tą złotą paczkę. Tutaj może coś dobrego się trafić, może nie. Ale zobaczmy. W tej paczce mamy Sergio Garcia. Mamy także stroje Torino, a mamy stroje Realu, więc nie zmieniamy. On raczej wejdzie na rezerwę. Teraz dziękuję wam już za ten odcinek. Zapraszam do lajkowania, subowania i komentowania odcinków. Zapraszam także na mój fanpage na Facebooku. I czekajcie na kolejne odcinki. Nara.